Cześć, siemanko moi drodzy, witajcie. Dzisiaj będziemy odgadywać youtuberów po ich samochodach. Linki do chłopaków macie w opisie. Zaczynamy. Gotowi?
No, jestem.
No? O kurde, aż tak?
Oh shit.
Co to?
Dobra, wiem.
Ja nie wiem, po co w ogóle biorę udział w tym odcinku.
Ej, podglądałeś, podglądałeś.
Czerwony.
Co? No spojrzałem, ale mam napis.
Zerknąłeś. Spojrzałeś mi na bebek.
Ja jestem gotowy.
Ej, ale pokaż mu jeszcze raz. Nie masz zmieniania. Zobacz na klapki.
Nie wiem, co to jest.
Nie mam pojęcia.
A te spodnie?
O kurde! Nie, mogę poprawić.
Nie.
Nie, no pokazujemy.
Nie, ale wiem, to jest Mini Mike.
Tak, to jest samochód Mini Mike'a.
Kurde, ja nie wiem dlaczego ja tam ale, bo ja przeczytałem Ibiza tam na dole, na pasku.
Ale nic nie ma, jakby nie powiedziałem, kto to pokazuje.
Samochód numer 2.
O kurde.
O.
Dole. Dobra, gotowe.
Nie wiesz? No błagam cię, Mercedes.
Dużo jest Mercedesów w sumie.
No ale w tym kolorze?
Ale...
Bez podpowiadań.
Czy to jest płyta...
<laughs> LCD!
Płyta LCD, tak,
Tak, to Remek powiedział na story.
Ja pierdzielę.
to jest płyta LCD. Remek powiedział, że jedzie płytą LCD.
No.
Jest to Freeze.
Tak, dobra.
Jest to jego Mercedesik.
Ale nie byłem pewny.
Tak. Kolejny samochód.
O, dobra, wiem!
O, no proszę cię. Znaczy, kurde.
Czyżby to był brat Wiktorii Wierzgoń?
Nie, to jest prezes.
A, sołtys.
Sołtys.
O, już nawet wiem, które to jest foto. To jest zrobione zdjęcie w Katowicach, proszę państwa.
Tak, na nagrywce Goniczko.
To jest pod kukurydzami.
Tak, kolejne, dawaj. O!
O.
O, ale... O, nie wiem, co to może być, bo to może
To jest...
To jest BMW, tak?
być...
Tutaj.
Tak, BMW, ale to może być X6, ale to może być też na przykład jakaś seria 3 może? Ja się nie znam tak dobrze na BMW, ale...
Ja jakby nie znam się na youtuberach, więc...
Czy ten youtuber jest z Warszawy?
<laughs>
Chyba tak.
Na pewno Borkoś. <laughs>
Kurde.
Dobra, ja już mam odpowiedź, ale obstawiam, że źle.
Czekajcie, dajcie mi jeszcze 15 sekund, dobra?
Kogo znam z Warszawy?
Nie, dobra, ja gumuję, nie chcę wyjść na debila, więc pas.
Dobra, trzymam. Ja obstawiam, że poszukiwacz, bo nie wiem, czy okleił, czy nie.
Ja napisałem Nasi, bo nie, bo to jest losowe.
Nie, poszukiwacz nie mam Mustanga też?
Nie. Już chyba nie wiem.
Unbox, nie, unbox, ale nie. Hej, śliczna.
Kto to jest? Uwaga, Big Reveal. Ja, to jest ta, Lil Masti.
Co ty gadasz?
Ja nie mogę.
Ej, faktycznie.
Dzisiejszy odcinek został nagrany przy współpracy z Punktą, a Punkta to porównywarka ubezpieczeń OC/AC, która pozwoli Wam znaleźć najlepszą ofertę na ubezpieczenie pojazdu, jednośladu, czy nawet wyjazdu na wakacje. Ubezpieczenia to często ciężki temat, a Punkta oferuje Wam kontakt z ogarniętym doradcą, który wszystko Wam przedstawi czarno na białym, a dzięki temu Wasza sprawa zostanie ogarnięta sprawnie i wygodnie. Tutaj dla przykładu wyliczyłem sobie ubezpieczenie dla mojego Golfa i jak widzicie, macie pełną listę do wyboru. Dodatkowo Punkta oznacza Wam oferty z najniższą ceną oraz te, które są dla Was najbardziej korzystne. Punkta to ubezpieczenia dopasowane idealnie do sytuacji życiowej, no i oczywiście trafione w punkt. Wbijajcie na link w opisie i sprawdzajcie. I wracamy do filmu.
Dobra, to jest easy.
Easy?
To nie jest
No.
<laughs> A przecież...
easy. Serio? Easy? A...
Easer?
Powiem wam, że w Need for Speedzie trzeba było nacisnąć Ctrl, żeby tego użyć.
A, no tak, mam!
Już wiem. Ten, co się stłukł kilka razy, nie?
Tak, ale to nie tym samochodem.
Ja ostatnio... No.
Jest to Nitrozyniak. I to jest jego M3 Competition.
Z daleka nie widać.
Ej, albo to M4, nie wiem.
Łuczki.
To była M4 chyba.
No, chyba M4.
Filip?
M4. Sorry, to było jednak M4.
M4, tak.
Kolejna fura.
O, dobra.
Dobra, no to jest bardzo świeży projekt, więc...
Przynajmniej to wiem. Tak, ostatnio naoglądałem się filmików z tego. Naoglądałem się z Czarnobyla.
To jest mylące, proszę Państwa, to jest akurat mylące, ponieważ ta osoba ma kilka samochodów.
<laughs> Ja trzymam cały czas tak.
Ma A6 z tego co... Nie, RS6, ma jeszcze też w projekcie Aventadora, tak?
RS6. RS6, no. Tak, SVJ.
No to wiecie, no.
Nice.
Mr. Buddha! Pozdro, Kamil. Ja wiem. Ja wiem! Ja wiem!
Jakieś R46? Co to jest?
Tak, to jest E46. No.
No nie mam pojęcia jakby.
Ja bym powiedział, że to jest...
To jest taki paint job.
On jest... Wygląda jakby ten...
Paint job?
Eclipse, ten Mitsubishi Eclipse z tego, Too Fast Too Furious.
Nie, nie, nie.
Nie mam pojęcia.
A znacie go.
A nie, to nie było Eclipse.
A wszyscy go znacie.
Tam miał Supra chyba.
Jest to, moi drodzy, Wrapster.
A to ja nie znam.
Wow! Kurde szkoda, panie Wrapsterze, przepraszam.
Przepraszam. Wiem chyba.
Z białe Renault Clio?
Ja pierdzielę.
Dobra.
Ja nie umiem sobie przypomnieć ksywy. Dobra, ja napisałem imię, bo...
To jest Renault, ale to nie jest, bo ja myślałem, że Pates, ale Pates ma Citroena chyba, nie?
Też mi się tak wydaje, ale nie wiem.
On ma Citroena chyba C3.
Nie, on ma Kia Picanto.
A Kia Picanto, racja, bo jeszcze ktoś inny ma.
A, faktycznie. Kurwa, dobra, no to ja już ja też myślałem, że to jest patec.
Ej, to ja myślałem, że to jest... Ja też myślałem, że to jest patec.
No, nie, to nie jest Patec, ja nie mam pojęcia.
To ja już nie zmieniam.
Ja myślałem, że Fusialka czy ktoś, ale ona ma...
To to? Czekaj, pełna fota.
O, dziewczyna! A oglądałem ostatnio mi się te
A,
A.
zdjęcie!
dziewczyna mini Majka.
Na Instagramie mi się te foto wyświetliło i myślałem, kto to był, kurczę.
Lol.
Fuck.
Kurde, aż tak nie śledzę, ale...
No.
Dziewczyna mini Majka. Czy powinniśmy kogoś...
Czy to jest M3? Tak, to jest M3.
Czy on brał udział ostatnio w Fame MMA? Znaczy teraz bierze udział?
Nie wiem.
Nie wiem, jak wam podpowiedzieć tak, żeby to nie było zbyt obvious. Podpowiem ci, w Metina grał. <clears throat> Nie wiesz?
Nie wiem, kto grał Bettina.
Marek, próbujesz jeszcze?
Wiesz? 3, 2, 1.
Nie wiem, chciałem napisać Rambo, po prostu...
Ten po lewej.
I samu.
Ale i samo ma jeszcze Porsche.
Nie, już chyba nie ma, no.
Ma! Już go nie ma? Kurde, i samu skończ te auta zmieniać.
Dobra, ja wiem.
Dawaj mi to jednak świeże.
To jest świeże, to jest bardzo świeże.
WW. Z Warszawy gdzieś tam.
WW 6999.
Powiem wam, że ma takie kreskówkowe okleiny na samochodzie.
No to nic nie pomaga tutaj.
Nic, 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 nic.
I to jest BMW M5.
Wszyscy mają te BM-ki, posrało was.
I Mercedesy, BMki i Mercedesy.
I Mercedes, no, no.
No.
Kurde, ja czuję, że to będzie coś prostego, nie?
No to jest bardzo proste, to jest bardzo obvious.
No.
Ej!
Bardzo blisko jesteś.
Ta?
Naprawdę?
No.
Pierwszą literę gościa.
Imienia czy nazwiska?
Imienia.
M.
Kurwa, to było chujowe.
I wiem! Chyba.
Nie, to nie jest on. Bubiel!
Marcin Bubiel.
Marcin Dubiel!
Jest!
Marcin Dubiel.
Udało się, ale...
Dobra, lecimy dalej. To jest jakiś Hummer albo... Nie.
To jest G-klasa.
Nie, to nie jest Hummer, to jest Mercedes G-klasa, no.
G-klasa, no.
Czekaj, po człowieku muszę poznać.
Czekaj, G-klasa.
No, G-klasa.
To nie jest Polska.
Dobra. No.
Już wiem.
Znaczy, jedynie kogo kojarzę ten G-klasę, ale on miał taką wersję specjalną.
Ja już mam.
Zgadłeś?
Mhm.
Pokaż, ja już nie zmienię. O nie! Jak ja mogłem to pomylić? Ja myślałem, że to Friz w USA jak był.
No dobrze mamy, nice, jest!
Tak? Jest dobrze? I ty nie poznałeś Logana?
Szumi, ha! Nie wierzę w to.
O.
Ale to dlatego, że już nie ma tego samochodu. Aha. Wiesz?
Mhm.
Wiesz? No ja też wiem. Nie chcę mi się pisać całej tej, więc napiszę PK.
No.
Ja napisałem Krzychu, bo chciałem poczciwy, ale
Poczciwy Krzychu. Woo!
Dobrze.
nie chciało mi się.
Kindly Chris.
M2.
Fajne, bardzo ładne ma to BMW. Bardzo ładny kolor, taki smerfowy.
No.
Ja lubię takie niebieskie smerfetki.
Ja chyba wiem, no.
Ho.
Ja wiem.
Ja nie wiem.
Ho.
Ja ją widzę ogólnie z twarzy. Ja to zgadam na 100%
Jest tylko tyłek.
Ja teraz cokolwiek nie powiem, to bardzo, w sensie boję się, że ktoś sobie pomyśli, że przez rejestrację tak pomyślałem.
spokojnie. Ej, jak powiem jej słynny tekst, to uznacie mi to?
No.
A to w sumie to zgrywa się...
No tak, no o to chodzi. Chodzi o Martę Linkiewicz.
O, Hinkiewicz, no, napisałem.
Zgrywa się z rejestracją.
Z tym się, z temu, a temu cię.
A temu...
To jest ona?
Tak.
No.
Tak? Ja myślałem, że on był złoty.
Tak.
Sorry Marta, nie zgadłem twojej fury.
Przyczyn. No. Nice, liczyło się. Dzięki panowie, dzięki, dzięki, dzięki widzowie, dzięki wierzyliście we mnie. No to jest Chevrolet, to jest Corvetta.
Ojo.
Corvetta, no ale...
Ale teraz czyja?
A kto ma Corvettę, nie mam pojęcia.
I wiem, ktoś miał, kurde, kto to
Kto ma?
No.
miał?
Nice.
No.
Ale kto?
Ktoś pewnie miał, nie? Z youtuberów
Ktoś miał.
Czekaj, to jest polski youtuber?
pewnie jeszcze.
Powodzi komuś.
YouTuber czy taki raper YouTuber? Ale jest na Fame MMA teraz. Ja nie mam pojęcia.
Poczekajcie.
Polska Gola.
Co?
Wojtek Gola.
Wojtek Gola.
Kurwa, gola!
Kuźwa, to nie ta osoba!
No ja...
Tylko ja zgadłem. Jeżeli zgadujecie z nami, to dajcie znać nam na końcu w komentarzu, ile wam się udało odgadnąć. Pewnie wszystkie.
Pewnie wszystkie. S1, czyli to jest Śląsk.
O, S1, no.
A jak Śląsk?
Dobra, wiem.
To Wrocław.
Niedawno ją kupił. To są jego pierwsze dwie litery ksywki.
Jestem Marek. Simba.
To jest, moi drodzy, Citrox.
A to...
A to
Świeża fura.
niestety nie, akurat nie znałem.
Świeża, ale miażdżę was tu. Szkoda, że z Remkiem tego nie nagrywamy.
Ale bo kurde, no bo ja oglądałem poradniki, oglądałem filmiki z samochodami youtuberów takich innych.
Jestem ciekaw, ile Remek by zgadł.
<laughs>
Jaki?
Ale oglądałeś? Ja się nie przygotowałem w ogóle.
O, pff.
No to chyba... To...
To zgaduję, ale nie mam pojęcia. To jest jedynie, co mi się kojarzy.
No ja wiem, co napisaliście, ale napisaliście Konopskiego.
No to... Nie.
Nieprawda! Napisałem konop!
Nie. Nie, nie. Ja nie napisałem Konopa.
Ja nie, w sensie, no...
Konopa rozpoznaję. Mi się akurat jego auto podoba.
Tak? I to nie jest jego?
Nie, to nie jest jego.
Fuck.
Podpowiedź chcecie?
No.
Ja wiem! Znaczy, chyba...
Daj podpowiedź.
YouTuber slash raper.
Wow.
Ale pierwszy był youtuberem, a potem raperem?
I jeszcze trudniej.
A, dobra, wiem.
Dobra. Jeszcze nie jestem pewny, ale...
Trafiłem?
Multi.
Multi? A z dupy też miał, ale bo on teraz niedawno kupił, ale on tam...
Po tym jak to powiedziałeś, to o tym myślałem, no ale nigdy bym się nie zamyślił.
No to łatwe.
Szybko.
Ja już mam.
Wiecie, co masz? List, no.
Co, no, ja napisałem
Nie.
No, to jest
przez 2S, bo jeszcze ze streamem łączę, wiecie.
Wiem.
Dobra. No, to jest tak easy.
Serio? Ja nie mam pojęcia.
Przyjrzyj się dobrze.
A, dobra, już wiem.
Borko!
Co lepsze,
I ratuję dalej, w Warszawie.
I ratuję dalej w Warszawie, dokładnie.
No.
byliście przy tym zdjęciu.
Nice.
Ale przystojniaki.
No, wow.
Tylko byliśmy w takim stanie, że możemy nie pamiętać tego zdjęcia.
To też prawda.
Byłeś...
Nie.
<laughs> Też odwodniony.
Od słońca. Mi się tak podoba ten samochód.
Teraz nie podpowiadamy. Ani razu.
Już patrzę.
Czemu piszesz człowiek warga?
Wardęga.
Dziki.
Wardęga. LOL!
Adidas?
To jest Polonez.
Oni produkują samochody?
To jest Polonez, nie?
Bardzo kojarzy się z formatem, który nagrywali.
Kurde.
Kurde.
To jest naprawdę dobry operator.
Tak!
Nie mam pojęcia. Ja pas.
Czekaj.
Biała flaga.
Czekaj. Nie, ja się też poddaję, nie mam pojęcia.
Typowy Seba. Malczyńscy.
A.
A, kurde.
No, Malczyński.
No nie mam pojęcia, chłopy.
Ja chyba mam. Nice.
Zgadłeś?
Mhm.
Nice. W moim mózgu jest teraz ta małpa
A pokazałeś do... Aha, pokazałeś
Pokazałem.
i tak uderza.
to.
Możemy podpowiedzieć chyba.
A, sorry.
O,
A, no to
A, wibrosik,
Nie,
nie.
wibrosik. Miałem to!
bo żeście powiedzieli, bo...
Nigdy bym nie zgadł.
Pierdziele.
<laughs> Niezła bryka. Nie mam pojęcia.
Dobra, kto ma dzieci? Izak ma dziecko.
YouTuber, który jeździ w tym wózku? Czy steruje tym wózkiem?
no, steruję.
To miał coś wspólnego z gamingiem?
Tak, miał.
Bardzo dużo.
Ja już gotowe.
A też gotowy?
Tak? O, no to nie mam pojęcia.
Ja już mam ba.
Ja napisałem paszę.
3, 2, 1.
I tutaj
Też masz?
Nie pisz tego
A to jest Jay Dobrowski.
Tak, tak.
zgadza się.
Nice.
Czemu nie pisz tego?
Ta?
<laughs>
No stary, no ja też, znaczy ja pisałem długo. Jest Glencu, kurde!
Nice, nie?
Nice!
Wow.
Wow.
Okej.
Czy to jest znowu BMW? Honda?
Aha, tak, faktycznie, Honda, Honda.
Ha, dobra, już wiem
Honda tak wygląda.
A.
co ja.
To jest
Fajnie, ja nie znam tej podpowiedzi.
Też nie znam tej podpowiedzi.
Honda, kto może jeździć Hondą? Jay Dobrowski! Kurde, Jay!
Tak jest.
Nice.
Nice.
I ostatnia osoba na dziś.
Konopski!
Konop, Konop!
Wow!
Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, wbijajcie na kanały chłopaków, trzymajcie się. Cześć!
Woo!